Cześć, dzień dobry, witajcie. Słuchajcie, tak sobie siedzę i myślę, że chyba <laughs> dzisiejszy filmik dla Was powinnam nagrać z łazienki. A dlaczego? Dlatego, że przygotowałam dzisiaj dla Was prezentację firmy Foster Łazienki. Jak sama nazwa wskazuje, jest to salon tak naprawdę, który oferuje całe kompletne wyposażenie łazienek. I to nie byle jakie tak naprawdę, bo Foster Łazienki specjalizuje się w naprawdę innowacyjnych i wyszukanych produktach do łazienek. Tak naprawdę zaczynając od ceramiki po wanny, armaturę, dodatki, akcesoria i wiele, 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 wiele innych. Firma Foster Łazienki jest wielkopolską firmą z Poznania. W Poznaniu znajduje się ich salon, gdzie tak naprawdę można zobaczyć wszystko to, co oferują. Natomiast firma Foster Łazienki też z przyjemnością zaopiekuje się projektami łazienek z innych części kraju, ponieważ oprócz tego, że firma Foster Łazienki proponuje i daje jakby tutaj możliwość aranżacji takich łazienek, to w swojej ofercie ma też możliwość zaprojektowania pod okiem specjalisty takiej łazienki. Słuchajcie, mam tutaj przygotowany dokładny opis firmy Foster Łazienki i żeby nie popełnić gafy, to pozwolę sobie rzucać okiem. I słuchajcie, firma Foster Łazienki, salon właściwie Foster Łazienki specjalizuje się właśnie w branży wyposażenia łazienek. Oferuje bardzo bogaty wybór towarów o bardzo wysokiej jakości. W ich ofercie znajdziecie m.in. artykuły markowe i wielokrotnie sprowadzane przez tysiące zadowolonych klientów. Słuchajcie, firma Foster Łazienki współpracuje z czołowymi producentami krajowymi i z całego świata i mają dostęp tak naprawdę do wszelkich możliwości. Wchodząc już na ich stronę internetową Foster Łazienki, czuć tą innowacyjność w samych banerach, które wyświetlają naprawdę genialne rozwiązania, jeśli chodzi o same umywalki i armaturę umywalkową. Firma Foster Łazienki nie jest głucha na potrzeby rynku. I tutaj jakby z całą odpowiedzialnością za swoje słowa mogę przyznać, że rzeczywiście dosyć dynamicznie odpowiada na potrzeby rynku, więc w razie, gdzie jakby nasze gusta się zmieniają i lubimy trochę innowacyjnych, nowoczesnych, fajnych, takich designerskich rzeczy, to taka łazienka też może być właśnie, jeżeli skorzystamy z usług salonu Foster Łazienki.
Sama firma Foster Łazienki mówi o sobie, zacytuję: na sukces w sprzedaży składa się wiele czynników, a najważniejszym jest zadowolony klient. Więc myślę, że takie hasło bardzo, bardzo dobrze obrazuje właśnie ten salon z wyposażeniem łazienek, ponieważ oni jakby na piedestale stawiają sobie właśnie Ciebie, czyli klienta. Foster Łazienki też może pochwalić się obsługą na naprawdę bardzo wysokim poziomie. Jest tak naprawdę w każdym szczególe dopięta na ostatni guzik, jak to się mówi kolokwialnie. I rzeczywiście tak jest, że każdy klient, który miał do czynienia właśnie z salonem Foster Łazienki, może powiedzieć, że rzeczywiście czuł się bardzo zaopiekowany przez doradców, którzy swoim doświadczeniem, swoją wiedzą pomogą w doborze najlepszych produktów, czy to ceramicznych, czy też nie, do łazienki. I mają też w sobie jakby taki dar dobrego słuchania, ponieważ między wierszami też potrafią wyczytać, o co nam konkretnie w tej łazience chodzi. Foster Łazienki, ja jestem przekonana, że jest w stanie zadowolić każdy, nawet najbardziej wysublimowany gust. Każde poczucie estetyki, myślę, że odnajdzie tam swój konik. Słuchajcie, Foster Łazienki ma też do Was taki apel, że bardzo prosi, aby Państwo zechcieli o tym przekonać się sami. Myślę, że jest to dosyć ciekawa zachęta. Ja z racji tego, że sama zaraz będę remontować łazienkę, to z przyjemnością po prostu podrzucę im swoje pomysły, żeby dali mi znać, co oni o tym myślą, a tym bardziej, kurczę, słuchajcie, remont pod okiem ekspertów ze swojej dziedziny i naprawdę w tak szerokim asortymencie, jakim ma Foster Łazienki, musi być tak naprawdę przyjemnością. Zapraszam Was teraz na krótką prezentację firmy Foster Łazienki. Sami zobaczcie, co mają.
Jak podobało Wam się prezentacja firmy Foster Łazienki? Słuchajcie, myślę sobie, że jeszcze jedną bardzo ważną rzeczą i zaletą wyróżniającą Foster Łazienki na rynku takich salonów jest tak naprawdę bardzo dobra organizacja i logistyka. Foster Łazienki jest w stanie w najkrótszym z możliwych czasów dostarczyć niezbędne produkty do wykonawców. Słuchajcie, spotkaliście się też z czymś takim, że zamawiacie, nie wiem, kafle, drzwi, cokolwiek i czekacie na to po 3-4 tygodnie, a remont jest rozgrzebany. Ja się niestety z tym spotkałam i wiem, że kurczę, można osiwieć przy takich sytuacjach. Natomiast Foster Łazienki jest w stanie zapewnić naprawdę minimalny czas oczekiwania, a to za sprawą dobrej logistyki całego przedsięwzięcia. Słuchajcie, Foster Łazienki znajdziecie w trzech miejscach. Oczywiście jest to ich strona internetowa, gdzie tutaj wklejam Wam link do strony internetowej Foster Łazienki. Foster Łazienki oczywiście ma też swoje social media, bo kto teraz nie ma social mediów, kto nie ma, ten nie żyje, tak się mówi. Więc tutaj wklejam Wam tak mniej więcej, tu będzie Instagram i odnośnik do Facebooka Foster Łazienki. Słuchajcie, wchodźcie. Koniecznie dajcie znać, jak podoba Wam się prezentacja. Przypominam, że jest to salon łazienek z Poznania, więc wszyscy poznaniacy i z okolic jedźcie, już mamy, tak, już są otwarte. Już są otwarte salony, takie nawet jak Foster Łazienka, więc jedźcie, zróbcie sobie zdjęcia na tle fajnych aranżacji łazienek, podsyłajcie do nas i koniecznie dajcie mi znać, co myślicie o prezentacji. Do zobaczenia niedługo. Cześć!